Szanowni Państwo, ja chciałem Państwa przywitać i na wstępie powiedzieć o naszym programie, który został przygotowany i wystartował w połowie roku. Jest to program skierowany dla jednostek samorządu terytorialnego, które to jednostki podpisały z nami porozumienie w sprawie realizacji programu Czyste Powietrze. Czyste Powietrze to oczywiście bardzo ważny program z dużym budżetem, program skierowany dla beneficjentów indywidualnych, właścicieli budynków jednorodzinnych. Dużo by o tym programie mówić. Jest to bardzo ważny program. I gminy jako nasi partnerzy w tym programie są jeszcze bardziej ważne, bo tak naprawdę to gminy są najbliżej mieszkańców, to gminy, samorządowcy wiedzą najlepiej, znają potrzeby tychże mieszkańców i dlatego ten program skierowany na modernizację oświetlenia, czyli dla państwa wspomagający, obniżający koszty funkcjonowania czy to oświetlenia ulicznego, czy to oświetlenia w budynkach użyteczności publicznej, jednostek państwa podległych, szkół, przedszkoli, bądź też samych urzędów gmin. Wiemy o tym, że dzisiejsza sytuacja, konflikt na Ukrainie 24 lutego spowodował, że te ceny poszły w górę, poszły bardzo w górę, to możemy sobie jasno powiedzieć. Dlatego Wojewódzki Fundusz wychodzi naprzeciw tymże oczekiwaniom samorządom, żeby te koszty można było obniżać i ten program właśnie skierowany. Alokacja, jaką w tym roku przeznaczyliśmy na ten program, to jest 9 milionów złotych. Maksymalne wsparcie dla jednostki, która podpisała z nami porozumienie, to jest 100 tysięcy złotych, nie więcej niż 90%. Cieszę się, że udało się te umowy zrealizować, bo w większości one są realizowane i te oszczędności będą już wymierne i efektywne w tym roku.
Moja rola jest tylko taka, żeby, już powiedziałem, być swego rodzaju notariuszem w tej uroczystości, dlatego że przede wszystkim Państwa aktywność i aktywność Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska powoduje, że te umowy dochodzą do skutku i przede wszystkim te działania będą realizowane. Bo może się wydawać, że przy tych, zwłaszcza z perspektywy takiej trochę z boku, może się wydawać, że przy tym wsparciu, które samorządy otrzymywały, zwłaszcza bo OSP to trochę inaczej, które otrzymywały w ramach środków z Polskiego Ładu, to te środki wydają się dużo mniejsze, ale one, każdy wie w codziennym działaniu, że właśnie czasami o te najmniejsze środki jest najtrudniej. Zresztą wcale nie są takie małe, to też trzeba o tym powiedzieć. Ja się bardzo cieszę, że po pierwsze, że te środki są, b, że są realizowane oczywiście na terenie mojego okręgu wyborczego także.
Wszystkie pieniądze, które trafiają do naszych mieszkańców, one są bardzo i oczekiwane, i potrzebne, i cenne. Pieniądze, które dzisiaj z Wojewódzkiego Funduszu odebraliśmy w sposób formalny, przeznaczyliśmy na kontynuację budowy kanalizacji w takiej miejscowości Stare Bosewo, stacja kolejowa Przetycz, jak również na modernizację oświetlenia we wszystkich naszych placówkach oświatowych.
Pod kątem oszczędności energii, czyli energożrące oprawy świetlne zamieniamy na oprawy LEDowe po to, żeby uzyskać efekt zarówno mniejszego zużycia energii, jak i oczywiście mniejszych konsekwencji w zapłacie za energię. Także my sobie cenimy współpracę z Wojewódzkim Funduszem, ponieważ jest to taka współpraca namacalna, która rzeczywiście w sposób widoczny zmienia warunki życia naszych mieszkańców.